Dzień dobry, cześć, siemano, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale, moi drodzy. Jak zapewne widzicie po tytule, tak, nowa książka u mnie się do kolekcji napatoczyła i to jest kolejna książka, która na pewno w swoim czasie zostanie przeczytana i w swoim czasie zostanie też zrecenzowana. Ale moi drodzy, tą książką jest Niemiecka broń pancerna 1939-1945 autorstwa Dawida Portera z cyklu Panorama Techniki Wojskowej. U mnie w ostatnim czasie Panorama Techniki Wojskowej dość często się przewija, a to ze względu dlatego, że jako osoba lubująca się w historii i militariach, tak też historię i militarię, uważam, że Panorama Techniki Wojskowej jak najbardziej zapewnia. I moi drodzy, tutaj trochę takiej, może nie tyle co prywaty, ale pewnego rodzaju wyjaśnienie, dlaczego zakupiłem tą książkę. W ogóle dzisiaj, kiedy nagrywam, jest 21 grudnia, godzina, moi drodzy, godzina 19:25. Także no, moi drodzy, dlaczego też żem zakupił tą książkę? Ta książka w ogóle kosztowała mnie coś chyba bodajże około 65 zł albo 68, coś koło tego. I moi drodzy, możecie się dziwić czemu. No bo na pierwszy rzut oka mamy tutaj do czynienia z trzema pojazdami, z czego pierwszy już u mnie na kanale się pojawił, chociażby w formie recenzji, tak, i chociażby również w formie książki, którą mam, a mianowicie czołg Tygrys. Tygrys, który jak być może kojarzycie z mojego materiału, z mojego filmu na temat recenzji książki Tygrys Legendarny Czołg. A także znajduje się tutaj chociażby Marder, niszczyciel czołgów, jak i czołg średni Panzer 3. Moi drodzy, co my w ogóle tutaj znajdziemy? Otóż w tej książce, moi drodzy, znajdziemy sobie wszelkiej maści omówienie pojazdów, takie pokrótce poszczególnych sił. Między innymi chociażby mamy tutaj wersję czołgu Panzer II podzielone na wersję A, B, C, D, D, E, F, G, J czy chociażby L, a także całą masę chociażby czołgów typu Panzer IV, które również być może pamiętacie, zrobiłem w swoim czasie no w formie też takiej recenzji, a mianowicie ze strony, nie, z kolekcji nazwijmy to, Sekrety Historii. Panzer IV również się pojawił, autorstwa Thomasa Andersona, recenzję również zrobiłem. Czy też pojawia się tutaj Pantera, którą również książka pod tytułem Pantera, legendarny czołg, również się u mnie na kanale pojawiła. Znajdziemy tutaj również Stugi, tak, a więc działa szturmowe, które chociażby całkiem też niedawno na kanale zrecenzowałem w formie książki pana Thomasa Andersona o niemieckich działach szturmowych. I moi drodzy, możecie się zapewne zastanawiać, dlaczego w ogóle kupiłem tą książkę, skoro już niektóre te maszyny, że tak powiem, kupiłem bardziej fachową lekturę, tak bym to określił. Ano, moi drodzy, dlatego, że nie wszystko, może inaczej, o nie wszystkim się pisze. Nie na wszystko, że tak powiem, jest popyt. Nie na wszystko da się opisać w grubym tomiszczu. Otóż, moi drodzy, tamte książki, które znajdują się obecnie w tej chwili tutaj, o, to jest ten malutki żółty paseczek. To są, moi drodzy, właśnie te książki z serii Sekretów Historii, gdzie jest chociażby Panzer IV, gdzie jest Tygrys, gdzie jest Pantera, gdzie są działa szturmowe, gdzie tam jeszcze są struktura niemieckiej broni pancernej, 3 tomy, tak? Do tego amerykańska, tam jest też broń pancerna i, moi drodzy, tam też są dwie książki, dwa tomy na temat Panzerjäger, czyli niszczycieli czołgów, które również <laughs> znajdują się tutaj. I moi drodzy, ponawiam pytanie, zapytacie się dlaczego. A to otóż, moi drodzy, dlatego, że tutaj jest pokrótce opisane tak naprawdę, może nie tyle co wszystkie, ale zdecydowana większość maszyn, które użytkowały siły zbrojne III Rzeszy. Oraz też później, ale to zupełnie inny temat. To już wykraczamy poza 1945, który jest chociażby w tytule. Moi drodzy, w tej książce znajdziemy czołgi, działa samobieżne i samochody pancerne. Jest tutaj rozdział poświęcony zdobycznym opancerzonym wozom bojowym na przykładzie najróżniejszych maszyn. Mamy chociażby francuskich tutaj FT-17, samochodów pancernych rosyjskich działach i czołgach, czy włoskich również samochodach pancernych takich jak Autoblinda czy Semovente. Radzieckie zdobyczne beteki i tak dalej. Jest tu oczywiście trochę tego opisane, ale no jest tu trochę wiedzy, trochę opisu, dlaczego, jakie pojazdy były użytkowane przez Niemców, czemu, przed wstępem i krótki opis i dane taktyczno-techniczne na temat samego pojazdu. I moi drodzy, kupiłem tą książkę trochę jako tako, nazwijmy, powiedziałbym taki kontrargument, ponieważ w swoim czasie, bardzo dawno temu, znaczy się, no, może nie było to dawno, ale to był rok 2013 bodajże, albo 14. W moje ręce trafiła taka oto książka. Pojazdy pancerne aliantów. 1939-1945. Jest to książka, w której mamy tak naprawdę na jednej stronie opis danej maszyny. Jedna kartka to jedna maszyna, jedna strona to są aż tych maszyn dwie. Lub jeżeli jak chociażby w przypadku czołgu na przykład tutaj Cromwell, gdzie Cała strona jest poświęcona tylko i wyłącznie jednemu czołgowi. Ale oprócz tego również znajdziemy tutaj wszelkiej maści samochody pancerne, opancerzone. Także nie tylko znajdziemy tutaj również maszyny wojenne uzbrojone w działo, ale też całą masę innych jednostek. Może nie tyle co całą masę, ale chociaż z grubsza większość. I nawet mamy tutaj podział na Związek Radziecki, tak, proszę bardzo, nawet, że tak powiem, w tłumaczeniu, chociaż trochę na język polski, jak powinno się czytać radzieckie maszyny. Na przykład BT, czy to jest tak zwany, powiem BT2, BT5, BT7, to jest w przetłumaczeniu na nasz szybki czołg, czy też po prostu czołg szybki. Z kolei w języku rosyjskim jest to po prostu bystrochodny tank. Na przykład czołg lekki to jest liokki tank, a czołg średni to u nich jest sredni tank. No, a dla przykładu czołg ciężki to jest tiażowy tank. Czemu tank? Bo to Rosja, bo tam wiadomo, oni też inaczej nazywają. Także jest to w pewnym sensie tak, tą książkę kupiłem jako trochę taką przeciwwagę dla tejże książki. Ale moi drodzy, jest jedna rzecz, na którą chciałbym wam zwrócić uwagę. Mianowicie, ja to <clears throat> zwróćcie uwagę, to będzie pewnie widać, mam nadzieję. Zwróćcie uwagę, jak bardzo jest ta nowa książka, przeze mnie przed tak naprawdę całkowicie niedawno zakupiona, jak ona jest wielka i jak ma się to do, że tak powiem, swojego konkurenta. No, od razu widać, że to jest dość dużo. Nawet, moi drodzy, rozmiarowo to jest nic. Ta książeczka, to, która, moi drodzy, ma 120 parę stron, to to jest nic przy stronach, których tutaj jest ponad 200. Także możecie sobie porównać. Nie wiem, czy będzie widać. Zobaczcie. To chyba będzie widać. Tam, gdzie się kończy Książka jedna, nowa i dalej jeszcze tam trwa. Także jest tutaj sporo takich rzeczy, których w niektórych opracowaniach nie ma, czy też znajdziemy w konkretnych opracowaniach w różnych czasopismach, takich jak Technika Wojskowa Historia. Chociażby w Technice Wojskowej Historii raz mi się udało, nie wiem, chyba też nagrywałem o tym materiał, na temat czołgów, przerobionych czołg Panther na tak zwane nie Pantherturm, tylko czołg naprawczy, pomocniczy, jak to się nazywa? Jest Bergsteiger, Bergepanther, o Bergepanterach. W Technice Wojskowej Historii tutaj również to jest, ale moi drodzy, jest to zrobione tak, że są podane najważniejsze informacje i z czego to się wiąże. W dodatku tutaj jest przy okazji bardzo dużo zdjęć, dużo rysunków, także mamy podane, jak wygląda dane taktyczno-techniczne. Więc to jest na pewno książka, którą na pewno w swoim czasie przeczytam, ale przypominam, że jakiś czas temu przecież też zakupiłem również z Panoramy Techniki Wojskowej, również w miękkiej oprawie, również także książkę, także Panoramy Techniki Wojskowej, tylko że, moi drodzy, na temat okrętów. Między innymi krążowniki i pancerniki I i II wojny światowej. I to jest podobnie jak napisane, może nawet nie tyle co tym samym językiem, ale od razu widać, że jest to zrobione bardzo podobnie jak chociażby to. Dlatego też na ten moment mogę Wam, nawet nie czytając, moi drodzy, jestem w stanie, jeżeli ktoś interesuje się historią, militariami, to moi drodzy, uważam, że warto zajrzeć na stronę Alma Press, a konkretnie Panorama Technika Wojskowa, czy też po prostu sobie wpisać. I jeżeli nas interesuje jakiś temat, to bardzo możliwe, że już ten temat został albo napisany, albo będzie pisany. Z samej Panoramy Techniki Wojskowej, tam chyba bodajże widziałem na temat tylko i wyłącznie chyba broni pancernej, czy też chyba bodajże były 4 grube tomy, z czego chyba każdy miał po około 300-400 stron. A całkiem niedawno do Panoramy Techniki Wojskowej trafiło również na temat Luftwaffe, tam chyba z 3 albo z 4 tomów. Na razie tylko trafił do sprzedaży dopiero tom pierwszy. Także no mam, że tak powiem, dużo do nadrobienia u nich, ale na pewno nie będę starał się kupować wszystkiego na już, od razu, ponieważ muszę też przy okazji zrobić sobie tutaj miejsce, moi drodzy. Muszę na tej półeczce zrobić miejsce i też niektóre książki po prostu pochować, bo jak patrzę na to, co się tam dzieje, to już widzę, że mi po prostu miejsca nie starczy. Ba, nawet jak chciałem tą książkę schować, to powiem wam, że ze znalezieniem miejsca, no było kurwa ciężko. <laughs> Było ciężko, bo praktycznie chociaż nie, tam jest jeszcze miejsce. Jest jeszcze miejsce, to spokojnie chyba kilka książek jeszcze tam zakupię i jeszcze gdzieś tam się zmieści. <laughs> Ale nie. Mówiąc całkowicie serio, jest trochę książek, które faktycznie przydałoby się pochować. Raczej sprzedawał nie będę, gdyż mam pewne, a może nawet nie tyle co ambitne plany, ale jednak mimo wszystko się to przyda w trakcie kolejnych materiałów na kanał. Być może w 2025, to znaczy na pewno w 2025. Także nowe za jakiś czas na pewno będzie, ale moi drodzy, trochę też takiej prywaty będzie po tym cięciu. A moi drodzy, mianowicie Za jakiś czas będę, albo nie, wiecie co? To będzie materiał na zupełnie inny odcinek, inny materiał. Także tutaj, moi drodzy, ja Wam serdecznie podziękuję. Także informuję, nowa książka w kolekcji. Na pewno w swoim czasie trafi na recenzję. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. A ja teraz zabieram się praktycznie od razu za nagrywanie tego materiału, który miał być taką dygresją, ale lepiej będzie po prostu nagrać osobny materiał. Trzymajcie się, cześć.